Dzień dobry, dzień dobry, moje teletubisie i plastusie drogie i tak dalej. Jest środeczka, jest kulfoneczka i purposzeczka i trakmanieczka i inna eczka.
Dzień dobry.
I jak wyglądam dzisiaj niewyjściowo, to przez to, że się nie wyspałem, ale
Kiedy ty się ostatnio wyspałeś?
jest wiele powodów też ku temu, dlaczego się nie wyspałem.
Dlaczego?
Pierwszy powód jest taki, że nagrywamy to w czwartek, a ja we wtorek nagrywałem odcinek Q&A-owy,
I skończył go nagrywać w czwartek.
który...
<laughs>
Nie no, nagrywać w czwartek nie, ale... No bo stwierdziłem, że przecież to pójdzie szybko, więc coś przed 16 pojechałem, nie? Nagrywać. No to zanim gdzieś tam się pojechałem, no zacząłem nagrywać, nie? No to potem tam trochę wyjazdów było i tak dalej, bo troszeczkę to w terenie nagrywałem. W każdym razie, no powiedzmy, że o 16 zacząłem. To do domu wróciłem z nagrywek coś koło godziny 21, nie?
Mhm.
Więc samo nagrywanie 5 godzin. <clears throat>
5 godzin nagrywania.
No.
<clears throat> To ja krócej motovloga robię.
<laughs> Czemu ktoś tam się w jakimś VTube odpalił studio, jakiś hunter? <laughs>
No, żeby być gigaczadem?
No. I zacząłem, no bo tam wróciłem do domu, to trzeba było w końcu jakieś śniadanie zjeść. I zanim się poogarniałem, to no powiedzmy było gdzieś przed północą coś. Jakaś 23:30, jak zacząłem montować. I przygotowałem wszystko do montażu i tak dalej, bo to tam jeszcze musiałem sobie do montażu, bo tam sobie musiałem pytania sobie ponagrywać z jakiegoś syntezatora i tak dalej.
Do mentażu. Chyba do melanżu.
I zacząłem powiedzmy montowanie o 23:30, skończyłem o 8:30 rano.
O kurwa!
W środę. <laughs>
Nienormalny. Takie poświęcenie dla widzów.
Tak się dla was poświęciłem, no. Tak się poświęciłem do tego odcinka, no ale tak coś czujesz, to będzie miało najmniej wyświetleń na kanale, nie?
I chuj, tego nikt nie obejrzy. <laughs> Ale zazwyczaj tak jest. Jak się za bardzo starasz, to ja dlatego ja robię swoje po prostu.
Mhm. No, także to może być przy okazji takie uzupełnienie pytania, czy, bo było tam pytanie, czy jakiś inny content na kanale, to owszem tłumaczyłem, że to jest w chuj czasochłonne i tak dalej, no to teraz wiecie, jak to wygląda, nie? Tak, spędza się nad odcinkiem, kurwa, jeszcze Facebook teraz, naprawdę.
<laughs> A czy też...
A propos właśnie Freon napisał, że luknął właśnie na odpowiedzi w Q&A.
Czekaj, ja go muszę wyciszyć, bo będzie mi teraz plimkał.
No tak, to prawda w końcu, no.
Bo widzę, że już chce pisać. Pewnie, że znowuż plimknął, wycisz na godzinę.
A czemu ty sobie karty nie wyciszysz po prostu facebookowej?
Nie, jakoś tak. Nie, bo jednak wolę mieć te powiadomienia, ja go tam wolę mieć czasem te informacje. No, i tak,
Znaczy inna sprawa, że wiesz, jak 9 godzin montażu, to z czasem to też przychodzi tak, że szybciej montujesz, nie? Bo się uczysz po prostu.
znaczy wiesz, tutaj było dużo stawiania, wiesz, bo to tak, ten generator akurat, który wybrałem, ten syntezator mowy, robił problemy, bo czasami niby coś zrobił, niby mi wysłał plik, ale potem się okazało, że jednak stary tekst zapamiętał, który mu wklejałem, no i musiałem niektóre poprawiać od nowa, jeszcze raz wysyłać, do tego robił to w mono na jeden kanał, więc wszystko musiałem robić, przerabiać na stereo i kanały łączone, żeby były, więc to mi sprawiało dodatkowy problem.
<clears throat> No matko. A kogo głos w AI wziąłeś?
A nawet nie pamiętam, jaki tam był głos.
Jacka Rozenka?
Nie, właśnie nie znalazłem takiej strony, żeby aż takie głosy były.
<laughs>
Po prostu jakiś taki, wiesz, defaultowy głosów, nie?
A jest w cholerę takich, to mógłbyś mówić.
No, ale szukałem na szybko.
Jak Snape mógłbyś mówić, no tam wszystko można.
No wiem, że są, tylko nie znalazłem nic na szybko takiego, wiesz?
No.
<clears throat> No. No i do tego wiadomo, no pytania, jak ktoś napisał mi kilka pytań w jednym poście, no to w jednym komentarzu, no to chcąc konkretne pytanie wybrać, no to musiałem, wiesz, tu kawałek wyciąć, tu kawałek wyciąć, bo sklejać to do kupy na ekran. No trwał ten montaż troszkę, nie? No i same moje odpowiedzi, wszystkie takie, wiecie, przerwy, wszystkie y, a, m, co się dało, to powycinać. Więc trwało to wszystko trochę, nie? No i tak, i kontynuując, dlaczego się nie wyspałem, no bo jak poszedłem spać już gdzieś koło 9:00, to coś się koło 14:00, 15:00 obudziłem, więc taki byłem trochę nieprzytomny w środę, w sensie, no i poszedłem spać właściwie koło 23:00 w środę. No a że byłem niedospany, no to trzeba było trochę się bardziej wyspać, żeby mieć siły na nagrywki. Ale się nie wyspałem, bo o 8 godzinie jakieś wilki mi koło domu były, <laughs> czy inne psy i ta, wilcy jakieś, no i tak, i no i mogę po prostu przez to wyglądać niewyjściowo.
To ja tu kurwa na deszczu moknę, wilki jakieś.
Tak tyle tytułem wstępu, nie? <laughs>
A myślałem, że my już kończymy odcinek, a ty dopiero aha, dobrze.
Nie, nie, tak, to był dopiero wstęp, tak. <laughs> No, więc skoro się już odcinek zaczął, no to oficjalnie witam wszystkich 31 lipca. Imieny obchodzą Adam, Alfonsa, Beat, Beat w ogóle, Feel the Beat.
Demokryt, Emilian, Ernesta, Fabia, Fabiusz, German, Helena, Iga, Ignacy, Jan, Justyn i Lubomir. Wszystkiego najlepszego wszystkim życzę z okazji imien, szczególnie bitom, tak.
Więc ja bit ci podłożyłem po prostu pod te rapsy, co tam wymieniałeś, no.
<laughs> Tak, tak, tak. Czyli Beat to jest co? To jest pan Beata? Chyba tak, nie?
To jest ona jego, nieważne, no.
Czy to jest Beata po obcięciu cysków? Rozumiem. Okay.
Albo Beata to jest... No, nie.
Po prostu Beata, która sobie zrobiła jaja. A wszystko w temacie.
Moja mama często sobie robi jaja, to prawda.
<laughs> Tak.
No, moja mama ma na imię Beata.
A. <laughs> Ups.
<laughs>
No ja nie wiedział.
Także tak, taka sytuacja.
<laughs>
<laughs> Nie, żartuję, ona też by sobie z tego żartowała. Raczej jest solidną jajcarą.
No i to... <laughs>
No, zrobiła sobie jaja.
Nie, bo teraz w tym kontekście to wszystko źle brzmi.
<laughs>
Tak. No. I na Hawajach dzisiaj obchodzą Dzień Flagi na przykład, nie?
O proszę.
No.
<laughs> Może darmowa bułka. <laughs>
<laughs> No właśnie myślę, że tak, że bo czasami, wiecie, sprzedają takich na różnych eventach takie te małe papierowe flagi, nie?
No.
No, myślę, że one mają...
To mają dzień flagi właśnie tylko dlatego, no co ty, no nie bądź naiwny.
Tak. Tak, ja myślę, że tu recykling mocno wchodzi. <laughs>
<laughs>
Ty, tu się da przeskoczyć chyba tego jumpera całkiem, nie?
Ale po co? Bo ja go przeskoczyłem, tylko
Nie wiem. Aha. Nie wiem, bo ja i tak potem nie wyrabiam w tych zakrętach tam później, nie?
po co właściwie, bo...
Ale... Obijam się, ale... To jest najgorsze, że ten zakręt przed wyskokiem do checkpointa nie mogę... O! O! Przeskoczyłem! A dupa, i tak potem nie spadłem na trasę.
A nie, no to ja już dwa razy to przejechałem, tylko...
No, bo ja się skupiłem na moim wywodzie powitalnym, wiesz, odnośnie...
No to wywódź się dalej.
Wywiodłem się już i jestem wywiedziony
No i co, ciekawostek z tego dnia nie masz? Jesteś kompletnie nieprzygotowany do odcinka w takim razie.
i mam. Mam, no ale wiesz, nie chcę aż tak, wiesz, hurtem lecieć, potem nam braknie, nie?
No to czekamy wszyscy.
No.
Co ci braknie, jak ty żeś kurna 3 godziny przywitania zrobił, to co ci ma braknąć?
Słuchaj, jak się skarbówka przypieprzy, to braknie, a dzisiaj jest w Polsce się obchodzi Dzień Skarbowości, więc nie ma co się rozpędzać, nie?
Łocie, panie.
No może taki dobrze przejedziesz.
Kurde, no powiem ci, że to może... Ja pierdolę, poprawiam 400 tysięcznych pyby.
Tak już masz lepszy niż moje pyby. W tym momencie zrobiony.
Dobra. Kurwa, odpuściłem gazu niepotrzebnie, ależ to zjebałem.
Ależ to kurwa zjebał!
Myślałem, że mam taką prędkość, że muszę odpuścić gazu przed ostatnim, wiesz.
Adolf też tak mówił.
<laughs> 31 lipca tak mówił?
Tak. <laughs> Kurwa, odpuściłem gazu. <laughs>
<laughs> Jesteś złym człowiekiem, kurwa.
Ja?
No a co?
A co ma Adolf powiedzieć?
<laughs> Nic, bo nie żyję. <laughs>
<laughs> No tak. No tak, dobra. To racja. Czekaj, bo jadę i jest szansa, że to jakoś... A jak to tutaj do... Dobra, to tak. I doskoczę do mety.
Chyba już nie zdążę.
Kurde, odpuściłem i doskoczyłem do mety.
No właśnie to samo zrobiłem ostatnio, no.
No. W 1853 roku podczas pilnej operacji nocnej w szpitalu miejskim we Lwowie po raz pierwszy zastosowano w praktyce skonstruowane przez Ignacego Łukasiewicza lampy naftowe.
No proszę.
No. Także światło mamy już od 170, 169 lat.
No, na upartego to światło to mamy od stworzenia słońca i ziemi, nie?
Ale sztuczne, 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 sztuczne.
Ale to... No tak. <laughs> To ogniska te sprawy? No, <laughs>
Kurwa, no i się musiał się przyjebać, nie?
no musiałem, no bo głupoty gadasz, no to wiesz, no wolałem poprawić trochę, no nie każdy jest tak światłym człowiekiem. <laughs> O Boże, te głupie żarty są tak śmieszne.
No tak.
Znaczy mnie bawią po prostu.
<laughs>
<laughs> Więc muszą być śmieszne.
No.
<laughs> Jestem na tyle światłym człowiekiem, że stwierdzam, że są śmieszne. No dobra, kontynuuj, kontynuuj te swoje tam <laughs> opowiastki.
Mhm. Dobra, to ciekawe jak się do tego przypieprzysz. O, samochód. W
To klakson było, nie samochód.
2004 otwarto Muzeum Powstania Warszawskiego.
Którym?
W 2004.
No proszę.
20 lat temu. Jak się do tego przypieprzysz?
No, czyli po 60 latach od wydarzeń.
No. No w sumie tak. W którym roku miało powstanie? W 44?
No w 44. <laughs>
Tak? O. Nie wiem, ja z historii jestem kiepski, to więc ja ze wszystkiego jestem kiepski. Z historii, z geografii.
Nie, no wiesz to wszyscy ci, co mają Polskę walczącą wytatuowaną, by ci powiedzieli, no.
No jedynie matematyka mi w miarę wychodzi. Aha.
Tak, na matura to bzdura był mój ulubieniec. To jest mój ulubiony ulubieniec po prostu, nie? Koleś właśnie z wytatuowaną Polską walczącą, no czyli symbolem właśnie Powstania Warszawskiego, tak przede wszystkim.
Mhm. Mhm. Mhm.
Zapytany, no w którym roku było, no w 44, no panie. Spoko, spoko, a kto wygrał? No my!
Mhm. W sensie, że dresiarze.
Nie, że Polacy.
No myślałem, że dresiarze. Może on jemu, może...
Polacy wygrali w zasadzie tylko jedno powstanie. I nie było to warszawskie.
Nie pamiętam, które nie listopadowe, nie.
Wielkopolskie.
O, może.
Nie pamiętam. Mówiłem, że z historii jest kiepski, ale tak, to tyle wiem, że jedno wygrali tylko, tak. No tak i euro!
A czy tam tak... Co?
To tak i euro! <laughs>
A Euro którykolwiek wygrali?
W sensie, no w sensie, że na jakiś wynik osiągnęli, no. <laughs> To w jednym tylko.
No, nie, no w Mistrzostwach Świata to tak, to...
A no to mówię, no nie, no to Mistrzostwa Świata to inna liga, nie?
No tam mieliśmy drugie miejsce, z tego co pamiętam. Drugie? Chyba tak.
Na euro?
Nie, na Mistrzostwach Świata.
A, nie wiem, ale na euro przecież było tam
No to do półfinału, co...
co się im przypadkiem udało.
Czy do ćwierćfinału? Do półfinału. Wiecie co, ja tak bardzo jestem niepiłkonożny, że proszę mi wybaczyć, bo kompletnie nie interesuje mnie piłka nożna.
Półfinał chyba, nie wiem. Ja też. <laughs> Ja też.
Znaczy wiadomo, jak gra reprezentacja narodowa, no to oglądam, ale to jak większość sportów po prostu.
To ja nie. Ja nie.
Bo po prostu lubię sport, ale nie, piłka nożna to definitely nie jest mój sport numer jeden.
Mhm. Sporty to były kiedyś takie fajki.
Sporty? Tak.
No.
Sport to zdrowie, póki stara się nie dowie.
Bez filtra. I to bez filtra.
Były i z filtrem, i bez filtra sport.
Tak, to ja raczej kojarzyłem te bez filtra.
Filtrem? A miały być bez filtra. W całym mieście nie ma bez filtra.
To ja te bez filtra kojarzę, bo takie ojcu podpierdzielałem, także... <laughs>
No to powiem ci, że ja od Cyberwolfa dostałem paczkę kurde, poznańskich bez filtra?
Mhm.
I spróbowaliśmy to z Forestem zapalić. To myśleliśmy, że dynamit wybuchł.
<laughs> No.
No nieco były suche. <laughs> Więc było takie puh!
Aha!
I po fajku praktycznie.
Aha, to że aż tak.
No wiesz, no miały jakieś 40 lat albo i lepiej. Te fajury.
No, to takie dobrze wysuszone.
No dobrze wysuszone i niestety no ja załamany jestem, bo miało być tak, że spalimy po jednym papierosie i odkładam paczkę.
Mhm.
Niestety mój wspaniały piesek postanowił, nie, to nie mój wspaniały piesek, tylko wspaniały piesek Foresta postanowił, że to jest bardzo dobra zabawka, te fajki,
<laughs>
którą ściągnął ze stolika i rozpierdolił po całym domu.
No dobrze, dobrze.
Tak.
Walczy ze złymi rzeczami, no.
Tak. Że no niestety zapaliliśmy tylko po jednym i resztę wam może Gustaw, czyli pies mojego kuzyna, opowiedzieć, jak smakowały, okej?
Prawidłowo. <laughs>
To <laughs>
Przy czym tutaj jak smakowało jest w dosłownym znaczeniu, tak?
w dosłownym znaczeniu.
<laughs> Tak.
No co poradzisz? Nic nie zrobisz, no.
No. No.
Zeżarły go? O, kolejną ciekawostkę mam dla ciebie. Wyobraź sobie, oglądałem sobie i serdecznie wszystkim polecam, dla wszystkich fanów Asterixa i Obelixa Misja Kleopatra, myślę, że jest nas wielu, zobaczyć sobie odcinek pod tytułem Co straciliśmy w tłumaczeniu Asterix i Obelix Misja Kleopatra.
Ej, pokazywało mi się to ostatnio, no i chyba to muszę obejrzeć, nie?
Zajebiste to jest, bo faktycznie dużo straciliśmy w tłumaczeniu, ale są z drugiej strony...
Ale też sporo zyskaliśmy. <laughs>
Tak, zyskaliśmy też bardzo dużo, natomiast były tam rzeczy nieprzetłumaczalne, którego polski widz by kompletnie nie zrozumiał, więc faktycznie...
Mhm. To było coś tam, wiem, że kojarzę, bo też nie, akurat nie ten odcinek, o którym ty mówisz, gdzieś jakiś inny widziałem. Odnośnie widać, nie widać, nie?
No to właśnie chyba było od niej, od tej kobiety właśnie, o niej...
To może, ale no wiem, że jeden taki się odcinek oglądałem, ale też mi się pojawił tak jakby inny, bo przynajmniej nie.
Bo tam były trzy części tego w ogóle.
Aha, to może to była kolejna część i dlatego mi się to pokazywało, bo oglądałem jedną. Mhm.
I wiesz co, na przykład to, że coś, co... No, ta ciekawostka mi się najbardziej spodobała. Nie pamiętam teraz dokładnie, o co chodziło, ale sens zachowam. Kojarzysz tam, uwaga, ja mam znajomości ludzi na samym szczycie, na co Numer Nabis odpowiada, szkoda, że nie w Aleksandrii, i się zaczyna głupkowato śmiać. To z szczękościskiem.
No, było coś, no.
No scena, właśnie jak on... Panie Numer Nabis, ja mam znajomości, ostrzegam pana, znajomości na samym szczycie. I on, no szkoda, że nie w Aleksandrii. No i okazuje się, że tak, znajomości na samym szczycie, czy no coś podobnego, co on tam powiedział, to jest, powiedzmy, nie pamiętam dokładnie słowa, powiedzmy coś typu gore, nie wiem, X, dobra, niech będzie X.
Mhm.
I to X po francusku, to ten szczyt brzmi identycznie jak nazwa dużej miejscowości we Francji.
Aha!
Więc szkoda, że nie w Aleksandrii.
Mhm, no tak, to zupełnie to zmienia sens, no.
Zmienia zupełnie, bo tak to zabrzmiał jak idiota po prostu, który się śmieje z niczego, nie? A tutaj to ma mnóstwo sensu, naprawdę mnóstwo sensu.
Mhm. Mhm.
No niestety nie ujętego w polskim tłumaczeniu, ale było to tak, jak mówię, nieprzetłumaczalne praktycznie, więc...
Mhm. To tak a propos Asterixa, biednych piratów, w ogóle pływania. To kolejna ciekawostka. W 1498 roku Krzysztof Kolumb jako pierwszy Europejczyk zobaczył wyspę Trinidad. O, to tak, o.
No tak, bo on przecież płynął.
A potem biedni piraci, którzy zawsze mieli przejebane, to Gruzja została w 92 roku przyjęta do ONZ. <laughs>
Chcę właśnie odwiedzić Gruzję, wyobraź sobie.
O, proszę. No.
Bo okazuje się, że te same <laughs> Kutaisi Naprawdę <laughs> taka miejscowość, no co zrobisz?
<laughs> No.
Znaczy miasto, nie miejscowość.
Tak.
Czekaj, Tbilisi czy Kutaisi to jest stolica? No nieważne, no Kutaisi generalnie.
Chyba Tbilisi, ale nie jestem pewny. Mogę się mylić.
Lot w obie strony do Gruzji, w tą i z powrotem to jest 300 zł od osoby, a na miejscu apartament tak dojebany, że to się w pale nie mieści, z widokiem na zabytkowe ruiny i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
Kolejne 300 zł, więc cała wycieczka około 1000 zł za dwie osoby. Nie?
O, no to spoko.
Na tydzień.
To spoko.
A na miejscu wszystko dokładnie tak między 50 a 70% cen w Polsce.
No ciekawie, ciekawie.
No, dla porównania taksówka z lotniska do centrum to jest 25 km, kosztuje 25 zł.
No. Ej, bo 50 sekund do końca.
No.
Teraz mi przez ciebie znowu braknie czasu na ciekawostki.
No to dawaj jeszcze szybko na ciekawostkę.
To na szybko urodzeni znani ludzie. W 1803 John Ericsson. Nie wiem, czy to jest, bo to jakiś szwedzki inżynier wynalazca, czy to jakaś rodzina z tym Ericssonem od telefonów, ale pewnie tak. W 1914 Louis de Funès się urodził.
O.
W 1962 Wesley Snipes.
O.
W 1965 Joanne Murray, znana jako J.K. Rowling. <laughs>
No. A tu mam dobry kawał, ale po angielsku.
W 67 Grzegorz Turnau i w 84 Anna Janocha.
Dobra, to później.
To ta z tych klanów na dobre i na złe jakaś aktorka.
Okej.
No.
Okej.
Tak, to tak na szybko wymienieni. Możecie nie złożyć życzenia. Tymczasem F12 kończy ten odcinek. Na razie, pa.
No pa.